Kolaneczko, widzowie. Siemaneczko, kolaneczko.
Siema.
Dzisiaj gram w Last Leaf znowu. Znaczy tak jak obiecałem. Był ostatni odcinek.
Sorry, no się śmieję, naprawdę. Sorry, sorry.
No.
I teraz nagrywam odcinek.
Nie moja wina, że talerz spadł.
Dobra.
Już zaraz się zaczyna runda. 3, 2, ile ludu? 1, 34, 35 u nas będzie. I let's go.
Joinuje nas teraz. Dobra, jesteśmy w kółeczku. Ale strasznie wielkie te kółko.
Dobra. No jest 35 graczy, to się dziwisz.
Ja tak dziwnie trwałuję.
Cwałujesz. Każdy tak cwałuje dziwnie pewnie.
To się przebrał za łękę.
Jakiś chłop to już w ogóle, nie wiem, stracił HP. Ktoś już Miowic wyszedł, nie? Ej, przecież nas było 35, nie wiem, 31.
Aha.
A jeden chłop to już ma w ogóle prawie nie ma HP. Jezu, oni kolca dotknęli, serio.
Co?
No już.
No kto mnie typnie się do kolca?
Ty, w sumie teraz jest lepiej, bo jest mniej osób. Im mniej osób, tym szybciej trzeci raz wygram, albo ty pierwszy, albo nikt z nas nie wygra.
Już kiedyś wygrałam.
Niemożliwe. Pokażesz mi koronki, jak wrócimy do lobby. Aha, już się krąg kurczy, świetnie. Piorun.
Ale proste to jest.
Trochę głośniej być może, możecie nie słychać. Dobra, blender. O nie, blender.
Taki blender. O nie, to bawiliśmy się w to na krób.
Blender. O Jezu.
Nie! Blender!
Blender, blender, blenda.
Blender.
Blender, brenda. Kto oglądał Binga, zostawia łapkę w górę.
Blender, blender.
Antygrawitacja. A fajna to jest antygrawitacja? No nie wiem.
Już nie ma blendera. Nie ma już blender blendy.
Brandy.
No.
Blender Brenda. Trochę trudne.
Widzowie, czy napisaliście pod tamtym odcinkiem, jaką macie ulubioną mapę? Będziemy przycinać serduszka.
Tak. Mogę komuś na głowę stanąć.
Komu?
O Jezu, tornado. Jakiemuś typowi.
Tornado. Czemu mi jakiś typ stanął? Nie, tornado mnie wciąga!
Dawaj, uciekniesz.
A, uciekam.
Uciekasz, dobrze. Tak, no.
Uciekam.
Dawaj, dasz radę. Przecież ty nawet nie tracisz HP przez to.
Miejsce czarnej dziury.
O Boże, wiatrak, wiatrak.
Naprawdę? Ja.
A w sumie wystarczy po prostu iść do przodu, nawet nie trzeba skakać.
Nie!
To skacz, jak ci coś nie idzie. Ktoś ma rage table.
Oczywiście nie ja. Nigdy nie.
Jakiś chłop zginął, bo wyszedł z kółka.
Aha.
Co teraz?
Nie wiem. Wulkan teraz będzie.
Widzowie, piszcie, jaką macie ulubioną piosenkę. Widzowie, piszcie, jaką macie ulubioną piosenkę.
O Boże, Dodge Balls jeszcze idą. Au, dostałem. Ja zaraz zginę przez ten wulkan. Jeszcze Hole in the Wall idzie.
To chodziło.
On jest jeszcze Dodge Balls. Dobra, przecisnąłem się. Jeszcze Blender się... Blender Brenda jeszcze się pojawia.
O nie. Blender, blender.
Blender Brenda. Oje. O nie, Blender Brenda.
O nie, blender, blenda. Nie, blender, blenda, zabieram
Znaczy Blender Brenda nie zabija, ale wywala z kółka. No wstawaj!
No nie, blender, blenda.
Ja w ostatniej sekundzie wszedłem do kółka.
Nie, blender, blenda.
Ej, ja w ostatniej sekundzie wszedłem do kółka, nie?
Blender, blenda. Ja zginęłam przez blender, blender, niestety. Ja ciebie oglądam.
Oho. A ja w ostatniej sekundzie weszłem do kółka. Jeśli widzieliście, to zostawcie komentarz. Widziałem, to przypnę serce. Bo przecież ja miałem tyci, tyle, tak mało tyci HP. I ten. I zdążyłem wejść do tego. Do kółka. Jakimś cudem. On jeszcze Hole in the Wall idzie.
Jak ty się nazywasz? Zapomniałam.
Jezus Maria.
Pasztet.
Naprawdę. <laughs> Nie. Albo znów z tym pasztet, albo Karim podłoga Benzema.
Znów ten pasztet.
O Jezu, UFO. W ogóle UFO. Jeszcze kręgle. Kręgle plus UFO równa się UFO kręgle.
Trudno, czemu nie mogę się...
O nie, jeszcze Nextbotsy. Uff, na szczęście nie jestem... Aha, dwa deroki się zespawnowały.
Jakiegoś typa takiego.
Dwa deroki się zespawnowały. O nie, Blender Brenda znowu.
Nie cierpię. O, oglądam.
Ktoś na pewno ciągle kupuje ten Blender Brandy. To jest niemożliwe, że on tak się respią ciągle. Ja zginę zaraz przez te Blender Brandy. A w ogóle z nas tylko 11 jest? Co?
Pewnie przez blender blend.
Brandy.
No i co mi to?
Jezu. Ty, to będzie szybka gra, jak już nas tylko 11 jest, było nas 31. O nie, meteory. W sumie jestem mądry trochę, bo stanąłem tu z boku.
Meteor.
O nie, kula do kręgli.
Kręgle.
W sumie... A w sumie ona mi nic nie zrobiła, tylko mnie popchnęła do kółka znowu.
Kręgle. Kręgle. Kręgle.
Insane is hell. O Jezu, meteory są dalej.
Kręgle.
O nie, czarna dziura. A nie, czy...
Widzowie, jak ktoś
Co? Od kiedy próżnia to odkurzacz?
czytał książkę o Harrisonie, wiecie, co to jest czarna dziura.
Od kiedy odkurzacz to próżnia się pytam. O, jadłem już tego burgerka. Ktoś nie będzie był skakać, proszę nie. Uff, Gablea nie może skakać. Jakaś. Krąg skurczy się. No nareszcie się skurczy. Niech się kurczy, bo jest nas 11, a taki duży krąg.
Ale też bez przesadyzmu. O Jezu, mina.
No, czemu nie idziesz, Kanina?
Mina, nie Nina.
Gdzieś mina.
No jasne, Nina.
Gdzie ta mina niby?
Ta mina to jest na kółku. Też Gablea ma lasergana i nie może skakać jeszcze dalej.
Ona?
No już zniknęła od tej Gablei ten... Nie wiem, jak na nią mówić, ja będę mówić na nią Gablea. O nie, lecą armaty. O, już mi się w ogóle, jak nie patrzyłem, to mi się HP odrodziło już całe. To się zamieni w giganta.
Super!
O nie, dostałem HP. Znaczy straciłem HP.
Ja jestem gigantem.
Jakiś żółty chłop obok niego stoi. I jeszcze jest uleczony na fulla. Znowu mina, która jest poza kółkiem prawie, że...
Jaka mina? Gdzie ty widzisz?
Blender Brenda!
Najgorszy.
Ktoś wybuchł przez minę. Jezu, 9 graczy zostało.
Jaka mina? No co chodzi z tą miną?
A w ogóle to awansowałem na 5. level przed chwilą. O nie, obby duel.
I to
Muszę dotknąć guzika pierwszy. Ten bekon to dopiero teraz zaczął.
Angelina.
Jest, zabiłem tą babę. 8 nas zostało.
Jaka Angelina?
Ktoś znowu będzie gigantem. O, ta sama osoba się znowu trafiła, nie? Jako gigant. Jezu. Jaka szansa, że ta sama osoba. Jezu. Skok w środku koła? O Jezu, kole strzeli. Czy kto... Nie, ten gigant serio wyszedł. O nie, laser leci. Coś trochę jak Blender Brenda, ale ten zadaje HP, a nie wywala.
Blenda,
Do w końcu laser. I jeszcze krąg się kurczy nareszcie, bo jest nas 7 tylko wszystkich.
blenda, blenda, blenda,
Nie, ja mam 7 przeciwników w sumie. Jak była jedna... O Jezu.
blenda.
Bram dotknął zabójczego ślimaka.
Widzowie, piszcie, czy znacie Sanah. Jak nie.
To jest mój kanał.
Mój solej tak.
Beastie Burger.
Czemu ktoś ma jakąś kanapkę i ja
No, wszyscy mają te burgery Beastie. No nie, czemu ten z dużą głową?
Czemu to nie
Czy ktoś serio zginął? Od ślimaka!
ośmieli? Ktoś zginął ośmieli.
Walka na śnieżki.
No pisz go ty.
Bij się ze mną. Aha, to fajnie, dwie śnieżki albo jedna. Krąg się kurczy, juhu, bo jest nas tylko 6.
Boże.
Oprócz mnie. Mam 6 przeciwników, czy ilu?
Ryla, ryla, ryla.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, wszystkich nas jest 6. Czyli mam 5 przeciwników tylko. Już.
Ile ja mam procent?
Skaczę jakiejś babce po głowie.
A ile?
Krąg się skurczy. Właśnie teraz. A jeśli krąg się kurczy, to wy możecie zostawić akurat subika i lajka.
No właśnie.
O, mam tarczę. Tak jak poprzednio poza odcinkiem. Pamiętasz?
No.
I co, mogę przez minutę nie grać tak naprawdę teraz.
Ktoś ci wsiadł na głowę.
No to strać HP.
Kaktus i te takie dziwne pyłki. Kresik, kresik. Czyli jak się coś walnie, to nic ci się nie stanie.
No nie.
Mamy. Idziemy z. W.
O, a w ogóle Gablea ma całe HP. O, odkurzacz. Ej, czemu mnie ciągnie do odkurzacza?
Odkurzacz jest niemiły.
No w sumie i tak pewnie nie zginę. Mam tarczę.
Już nie masz tarczy.
To ja mogę sobie poza kółkiem nadskakać z nimi. To się zamień pozycjami, proszę nie ja.
Dobra, widzowie.
No oczywiście ja. Jezu, waliłem babę za kół. O nie, tarcza mi się skończyła.
Szybko, brat.
Tarcza mi się skończyła. O, backroomsy.
Oni są tacy duzi, a dwie baby takie boby.
Jakiś chłop idzie do backroomsów.
Boby. Co za backroomsy?
Nie, nie, lepiej, żebyś nie wiedziała.
Czemu?
Tentacles Junior.
Czemu jakaś ośmiornica w czapce?
No właśnie to jest Tentacles Junior. O nie, UFO. UFO! Ty, bo nas już tylko piątka została, bo jeden chłopiec w backroomsach. No nie, wulkan!
No powiedz, co to te backroomsy.
A, tam.
No powiedz!
No nie!
A może ja chcę?
A może ja nie chcę.
Ja tobą skaczę.
O nie, no Jezu. Mina jeszcze się pojawia. Z którą zginę pewnie. Gdzie ta mina? Tu. Co mnie pchasz do miny, chłopie?
Gdzie? Gdzie ta mina?
Gigancie.
Kto ma minę? No idź.
O co chodzi teraz? Platformy mogą się przydać w sumie raz jak były kręgle albo nie wiem. Coś tam to wtedy. O właśnie, na przykład takie spinery. Gablea się zabiła. W ogóle skrzynka z Fortnite'a przyleciała.
Po co? Dwójka nas została.
<laughs> Zostałem z jedną. Jezus Maria, zostałem sam z jakąś babką. Ej, ja zaraz to wygram, nie? Ja to zaraz wygram. To będzie najkrótszy odcinek z Robloxa ever, nie?
Jesteś tak.
To będzie najkrótszy odcinek z Robloxa ever. W takim razie.
GG, widzowie, dla ciebie to jest GG.
Jak...
Wszystko wchodź na obby. Teraz możesz zrobić gra w obby, ale jest niskim.
Nie, ktoś jeszcze to nagrywa w ogóle. Ej, czy... O nie, bo już jestem poza kupiem.
Tu nie ma święta.
Ty, to będzie najkrótszy odcinek z Robloxa ever, nie? A serio? Tak myślę. To będzie najkrótszy odcinek świata z Robloxa na moim kanale. O Jezu, lawina i dodgebolsy. W sumie nigdy nie dostałam z lawin tak naprawdę. Ale krąg się kurczy.
Jeszcze nie było tych samochodzików.
No właśnie. I dobrze. Czy ta baba...
Paweł.
Sorry za te dziwne outro.
To on tak wróci.
Sorry za te outro, serio.
Dobra, my wychodzimy z gry.
Jeszcze tak 10 sekund. Dobra, nara.
Widzowie, zostawiajcie.